Lekcja pod tytułem Przykłady graniastosłupów prostych. Na poprzedniej lekcji w klasie piątej poznaliśmy prostopadłościany i sześciany, czyli takie bryły, których ściany są prostokątami, a podstawy są albo prostokątami, albo kwadratami w wypadku sześcianów. No a teraz poznamy nowy rodzaj brył, tak zwane graniastosłupy proste. Czym one się różnią od prostopadłościanów? Podstawami. Ponieważ zobacz, ściana boczna znowu jest prostokątem. O, w każdym z tych przykładów ściany boczne są prostokątami. Tu kolejny, o, proszę bardzo, przykład. Sześcian i prostopadłościan też jest przecież graniastosłupem, a więc ściana boczna jest prostokątem. Natomiast podstawa nie musi być prostokątem, musi być wielokątem. I obie podstawy, zarówno górna, jak i dolna, muszą być do siebie równoległe. Proszę bardzo, tu mamy przykład, kiedy w podstawie jest trójkąt, tutaj mamy przykład, kiedy w podstawie jest trapez. To jest tak narysowane, że nie do końca widać, że to jest trapez, ale jest. Tutaj mamy w podstawie raz, dwa, trzy, cztery, pięciokąt. I zawsze te podstawy są do siebie równoległe, górna do dolnej. Natomiast ściany boczne do podstaw zawsze są prostopadłe. Tu zawsze jest kąt prosty. A więc takie bryły, których ścianami bocznymi są prostokąty, a podstawami są wielokąty, nazywamy graniastosłupami prostymi. Pamiętaj o tym, że w podstawie musi być wielokąt, a ścianą boczną musi być prostokąt, a więc na przykład przykład takiej bryły. O, ja tu narysuję bryłę, która się nazywa walec, gdzie w podstawie nie jest wielokąt, tylko okrąg, albo jeszcze inny przykład, o, taka bryła, kiedy też w podstawach nie są wielokąty. To już nie są graniastosłupy proste, absolutnie nie. Z takimi bryłami będziemy mieli do czynienia dopiero w gimnazjum. Graniastosłupem prostym jest taka bryła, gdzie ściana boczna jest prostokątem, a podstawy do siebie równoległe są wielokątami. Dowolnymi, począwszy od trójkąta aż do wielu, wielu kątów. Teraz, jakie nazewnictwo tutaj w graniastosłupach jest stosowane? Po pierwsze, wierzchołek. Co to jest wierzchołek? To są te punkty, w których, można powiedzieć, stykają się krawędzie boczne. To są te takie ostre punkciki. To są wszystko wierzchołki, te punkty, które zaznaczam. To są wierzchołki, te miejsca, w które można się skaleczyć, tak to nazwijmy. To są wierzchołki. Krawędzie boczne. To są wszystkie krawędzie, te, które, zaznaczę je może o kolorem porządnie. O, to jest krawędź boczna. O, tu wzdłuż, to wszystko są krawędzie boczne. To są krawędzie boczne. To jest krawędź boczna, to, ja rysuję oczywiście obok. To i to. W tym graniastosłupie ta, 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 ta i ta w głębi. To są krawędzie boczne. Ściany boczne, no to są te prostokąty. To są ściany boczne. Już dalej w tych następnych nie będę rysował, no może jeszcze w tym. O, tu mamy ściany boczne. I oczywiście ta z tyłu, to też jest ściana boczna. Krawędzie podstawy, no to są te u dołu. To są krawędzie podstawy, no i te u góry, ta, ta i ta. Tak samo tutaj, te krawędzie, cztery u dołu i te cztery u góry. To są krawędzie podstawy. No i oczywiście podstawy, to już wiemy, tutaj je zaznaczałem. To są te, tu o może narysuję, podstawa dolna, podstawa górna. Słowo podstawa może troszeczkę być mylące, no bo mówimy podstawa i myślimy, że ma być u dołu, ale tak naprawdę ta figura płaska u góry i u dołu, jedna i druga nazywa się podstawą. Czasami niektórzy tą u dołu nazywają dolną, a inni tą u góry górną, chociaż to jest takie nie do końca formalne. Matematyka takich pojęć jak podstawa górna i dolna nie używa, my tylko dla własnego rozróżnienia sobie czasami to wprowadzamy. A więc musimy wiedzieć, co to jest wierzchołek, krawędź boczna, to ta pionowa zazwyczaj, ściana boczna, krawędź podstawy i podstawa. No a teraz ile tego jest w każdym z tych naszych graniastosłupów prostych? Ponieważ nazwa graniastosłupa pochodzi od tego, ile jest kątów w podstawie. Popatrz, tutaj w podstawie mamy trzy kąty. Jest to trójkąt, a więc to będzie graniastosłup trójkątny. Tu w podstawie mamy cztery kąty, więc to będzie graniastosłup czworokątny. Tutaj mamy pięć kątów, no więc to będzie graniastosłup pięciokątny. Skoro tak, no to prześledźmy, jaka jest zależność między ilością kątów, ilością ścian bocznych, krawędzi i tak dalej, bo często zadania o to pytają. Zacznijmy od graniastosłupa trójkątnego. On ma trzy kąty.
Pierwszy, drugi, trzeci. Oczywiście tak samo w drugiej podstawie. Pierwszy, drugi, trzeci. Ile ma ścian bocznych? Pierwsza, druga i tam z tyłu trzecia, też trzy. Ile krawędzi bocznych? Pierwsza, druga pionowa, trzecia pionowa, też trzy. Ile ma wierzchołków? U dołu raz, dwa, trzy i u góry raz, dwa, trzy. Razem sześć. A krawędzi podstaw ile ma? Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Też sześć. Popatrzmy, jak będzie w wypadku graniastosłupa czworokątnego, no bo tu mamy cztery kąty. Cztery kąty, ile ścian bocznych? Jak policzysz, to zobaczysz, że cztery. Krawędzi bocznych też cztery. Wierzchołków 8 i krawędzi podstawy 8. Czy już widzisz, jaka jest zasada? Tu jest graniastosłup pięciokątny, więc tu będzie 5, 5, 5, a tu 2 razy 5, oj, czyli 10 mi się dwójka narysowała. 10 i 10. Czyli kątów ścian bocznych i krawędzi jest zawsze tyle samo i dwa razy więcej jest wierzchołków i krawędzi podstawy. Już dalej następnych przykładów nie będę wypisywał kolejnych, powiedzmy tam graniastosłupa dziesięciokątnego, bo wtedy to też by było 10, 10, a tu dwa razy więcej, 20, 20. Taka jest zasada. I jeszcze na koniec, jak oznaczamy literkami. Oto mamy graniastosłup ilukątny? Pięcio, prawda? No to teraz poznaczajmy sobie wierzchołki literkami. Wierzchołki oznacza się zawsze literkami alfabetu. Dobrze jest, jeżeli to są kolejne litery, a nie tak od sasa do lasa. A, X, Z, tylko ładniej należy iść w kolejności alfabetu. Więc mamy A, B, C, D, E, teraz F, G, H, I, J. Więc wierzchołki oznaczamy po prostu kolejnymi literami alfabetu. I tak dalej, już nie będę dalej wymieniał. Jak oznaczamy sam graniastosłup? Ano, wymieniając jego wszystkie wierzchołki. Czyli jeżeli chcemy powiedzieć, że o, mamy do czynienia, tu byłby jakiś inny tam graniastosłup, jakiś tam bazgrołki narysuję. Czyli mamy pierwszy graniastosłup, o ten, i tu jakiś drugi, i tu jego literki. To jeżeli chcemy wskazać, że chodzi nam o ten pierwszy, to trzeba powiedzieć, że to jest graniastosłup właśnie A, B, C, D, E, F, G, H i J. Czyli wymieniamy po kolei jego wszystkie wierzchołki. W ten sposób się identyfikuje, czyli wskazuje w taki jednoznaczny, prawdziwy sposób, o który graniastosłup nam chodzi.
Jak się wskazuje podstawę? No podstawa to jest ten wielokąt, w naszym wypadku pięciokąt. Wskazujemy znowu wymieniając po kolei wierzchołki tej podstawy. Na przykład chcę powiedzieć, że biorę podstawę tą dolną, to wtedy mówię, że to jest podstawa A, B, C, D, E. A gdybym chciał powiedzieć, nie, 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 tym razem coś tam robię z podstawą górną, to żeby nie mówić, że to górna, bo już wspominałem, tak się nie mówi, to mówię, ja biorę podstawę F, G, H i J. Wymieniając jej wierzchołki, od razu jest jasne, o którą podstawę chodzi. No dobrze, a co, gdy chcę wskazać, o którą chodzi krawędź? Pewnie się domyślasz, prawda? Krawędź to jest odcinek od punktu do punktu, na przykład ta AF. Po prostu wskazuje początek i koniec krawędzi. Jak napiszę AF, AH, to każdy wie, o tą krawędź chodzi. A jak napiszę HI, no to wiadomo, chodzi o tą krawędź. Czyli krawędź wskazujemy